Witam Was, nadszedł ten czarny scenariusz, czyli Kopenhaga wyszła, a wyszła ona z naklejkami, które zniszczyły kompletnie rynek. Tego dowiesz się w tym materiale. Oglądaj do samego końca. Partnerem tego materiału jest strona SkinsMonkey, na której wymienisz swoje skiny na droższe lub tańsze na droższe. Z kodem CB BIZNES odbierasz 5% bonusu na start. Jak działa bonus, masz również na dole napisane. Również jeżeli będziesz chciał na stronkę wpłacić swój depozyt, to z kodem CB BIZNES dostajesz 5% więcej, czyli jeżeli doładowujesz 100 dolarów, dostajesz 135 dolarów. Link do strony znajdziesz w opisie. Na wstępie materiału proszę, abyś zostawił suba, bo wiem, że 80% właśnie oglądających właśnie ten materiał właśnie tego nie robi. Ciebie to nic nie kosztuje, a właśnie dzięki wsparciu takim dostajesz takie właśnie informacje na temat, czy opłaca się w to inwestować, czy opłaca się to lepiej sprzedać i tak dalej. Zacznijmy od tego, że dzisiaj napotkaliśmy nowy, można powiedzieć, event w grze, którym jest Kopenhaga. Dostaliśmy nowy event, który nie wyszedł on z nowymi naklejkami, czyli po prostu nie możemy tych naklejek kupić, nie możemy ich tak i tak dalej, ale przez aktualizację, która ważyła około 1 giga, pewnie już macie ją zaktualizowaną, no to nastąpiło właśnie taki moment, że osoby, które znają się bardziej na plikach gry, dokopali się do kodów właśnie tych, do właśnie kodów tych właśnie naklejek. No i ukazały się właśnie czarny scenariusz, czyli naklejki są całkowicie podobne, takie jak Antwerp, Stockholm, Paryż, więc są to naklejki bez tła. Co to oznacza? Nikt tego w ogóle się nie spodziewał. Ja obstawiałem, że po prostu to będzie całkowicie inna naklejka. Wiadomo, są one wykorzystane, ale są i tak cały czas podobne, jak widzimy tu u góry nawet. Są to cały czas te same naklejki, które widzimy na takich eventach jak Antwerp, Stockholm, Paryż i tak dalej. Co to oznacza? Jak widzimy, spadki na kapsułkach takich jak Paryż i tak dalej mamy już zauważone. Ogromne dołki. Czy opłaca się właśnie teraz coś kupywać i tak dalej. Ludzie teraz będą na dniach się na pewno wyprzedawać. Wiadomo, dzisiaj dopiero wyszła ta informacja, znaczy już jak pewnie to oglądasz, to już wczoraj to było. No to wyszła już ta informacja, jeszcze dużo osób o tym właśnie nie wie, więc dopiero powiedzmy ten weekend będzie najgorszym moim, można powiedzieć, scenariuszem na rynku, bo przez ten weekend możemy najbardziej stracić i na pewno te inwestycje takie, jak które mamy, na pewno ludzie zaczną je sprzedawać i po prostu sobie będą inwestować w coś innego albo po prostu w ogóle to sprzedadzą, żeby po prostu nie tracić na tym właśnie zysku. Więc jeżeli teraz zamierzasz coś kupić, no to na twoim miejscu bym się wstrzymał, bo na razie sytuacja jest bardzo dziwna i nie chcę tutaj nic mówić, aby tutaj nic się nie prowokować, czy się kupić, czy nie. Ja bym miał ją kupować, no to bym osobiście nie kupował. Wiadomo, ceny są dosyć niskie, ale pamiętajcie, że Kopenhaga, jeżeli wyszła, no to mamy teraz duże spadki na każdym z nich. Chciałbym tu jeszcze dodać, bo na pewno nie dodałem tego w materiale, że Dostaliśmy właśnie przepustkę do oglądania właśnie tych meczy i teraz mamy taką opcję, że po prostu możemy sobie sami zagłosować na te mecze, które mogą wygrać, ale jeżeli powiedzmy zagłosujemy i wygramy, no to jeżeli chcemy otrzymać właśnie te nagrody, czyli te pojemniki pamiątkowe i tak dalej, no to musimy zakupić odpowiednią przepustkę, którą dzięki niej dostaniemy właśnie te nagrody eventów. Więc co za tym idzie, może być to droga pod inwestycje. Czemu? No bo zobaczcie, wszystko spada, ludzie się wyprzedają, czyli dostają kasę. Ale są niektórzy tacy, które w ogóle nic nie kupili, to na przykład taki ty, albo taki na przykład ja, co na przykład nie dokupiłem więcej, no to mamy budżecik, więc właśnie w tym budżecie możemy zainwestować i sobie właśnie to jakoś rozwinąć tę inwestycję. Na pewno do końca tego tygodnia cena na markecie mocno spadnie, więc trzeba obserwować. Na bieżąco będę Was informował, co się dzieje. Wiem, że ten materiał by miał być poświęcony dotyczący ekwipunków i Waszych inwestycji przed Kopenhagą, no ale niestety Kopenhaga wyprzedziła i nie udało się właśnie tego nagrać, ale ten film zostanie dostosowany i będzie on nagrany gdzieś tak około w sobotę, będzie wstawiony pewnie. Więc dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do samego końca. Dzięki również za to, że dostajesz dużo zostawiasz łapeczki. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące jakiejś tutaj Kopenhagi, co tam z nią zrobić, jeżeli jakieś nurtujące pytanie, które w ogóle nie znasz odpowiedzi, no to napisz komentarz tam na dole. Nic to Cię nie kosztuje, a zawsze mogę Ci w jakimś stopniu pomóc. Jak widzimy, rynek został zniszczony. Z tą informacją Was zostawiam i napiszcie komentarz, co o tym sądzicie, czy jest to całkowicie koniec inwestowania, czy jednak drugi początek końca, czyli początek bogactwa. Do zobaczenia.